Witam Państwa serdecznie, z tej strony Łukasz Stefanik. Dziś mamy pierwszy dzień lutego, godzina 9:30. Rozpoczynamy poranny briefing, a rozpoczynamy go od pary walutowej USD/CAD. To jest interwał D1. W dniu wczorajszym mieliśmy do czynienia ze silnymi spadkami, jednak pod koniec dnia te spadki w dość znaczący sposób zostały odrobione. To też na interwale D1 widzimy dość duży cień świecy na około 70 pipsów, czyli w tej chwili możemy mówić tutaj o fałszywym wybiciu tych ostatnich dołków. Licząc od samego minimum, był to ruch już na ponad 120 pipsów. Natomiast zobaczmy, jak ta sytuacja wygląda na niższym interwale czasowym. Dalej cały czas jest ta presja na spadki, tutaj interwał H4 cały czas mamy tendencję spadkową, natomiast to wczorajsze zrzucenie mogło być tutaj czyszczeniem stop lossów tych, którzy mieli tutaj pozycje zabezpieczone poniżej dołków z 17 i 12 stycznia, ponieważ rynek wybił te dołki aż na 50, nawet 60 pipsów, po czym szybko wrócił. Także na tę chwilę ta strefa, ona dalej powinna stanowić wsparcie. Dopiero zejście poniżej otworzyłoby drogę tutaj do większych spadków. Natomiast jak na razie po tym odreagowaniu, jeżeli nie zobaczymy dzisiaj tutaj jakichś głębszych spadków, to dalej jest tutaj szansa na odrobienie tego ruchu, który obserwujemy już od początku stycznia. Jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, tutaj H1, zmierzmy największą korektę. Największą korektą na ostatniej fali jest ten układ. Zaznaczę go kolorem niebieskim i zobaczmy, czy już nam się ten układ wypełnił. No jak widać, w tej chwili rynek reaguje na to górne ograniczenie. Tutaj dokładnie dopasowując ten układ do samych cieni, będzie on wyglądał w ten sposób, czyli aktualnie na parze walutowej USD/CAD ważnym poziomem będzie górne ograniczenie tego układu, także jeżeli ono zostanie wybite 1,3083, można oczekiwać tutaj większych wzrostów. Najlepiej, jeżeli byłoby to wybicie, retest, a później kontynuacja wzrostów. Natomiast na tę chwilę widzimy, że to górne ograniczenie jest bronione, także mamy tutaj jakąś lokalną strefę oporu wynikającą z ostatnich dołków, także rynek jak na razie próbuje utrzymać tą tendencję spadkową. Dopiero wyjście powyżej tego poziomu otworzyłoby drogę do jakichś większych wzrostów. Natomiast w tej chwili jeszcze zerknijmy na tutaj bardziej intradayowy interwał, to będzie M15. Wyznaczę tutaj lokalny układ 1 do 1, także tamten był z wyższego interwału, ten tutaj z niższego i zobaczmy, że w tym miejscu wypada dość istotne wsparcie, ponieważ mamy tutaj oprócz geometrii ZZB, czyli te wcześniejsze szczyty, które były oporem, po wybiciu stanowią teraz wsparcie, a więc intradayowo tutaj ważne miejsce w przypadku zejścia ceny, te 20 pipsów niżej poziom 1,3050. Jeżeli będzie broniony tutaj, reakcja popytu może się pojawić i automatycznie, jeżeli dojdzie do wybicia tego poziomu, no to te spadki tutaj mogą być kontynuowane. Zobaczmy kolejną parę z dolarem amerykańskim USD JPY. Tutaj podobna sytuacja. Na początek może ten interwał D1. Doszło również do fałszywego wybicia tych dwóch ostatnich dołków, zejście ceny podobnie na około 50 pipsów i szybkie cofnięcie. W tej chwili jesteśmy już ponad 130 pipsów powyżej tych wczorajszych minimów, także bardzo szybko rynek odrobił praktycznie cały ruch z dnia wczorajszego. Jak to wygląda na niższym interwale czasowym? Tutaj już układ 1 do 1 został wybity na USD CAD, tam on cały czas trzyma te spadki, natomiast zobaczmy, że tutaj rynek wykonał dwie tego samego zasięgu korekty i przy trzecim teście doszło już do wybicia, a więc w tej chwili górne ograniczenie układu będzie stanowiło wsparcie, czyli w przypadku jakiegoś większego cofnięcia tutaj jest wsparcie 1,1270. Jeżeli oddalę wykres, no to to wsparcie będzie się pokrywało z ostatnimi dołkami, czy nawet 1,1270, 1,1260. Tutaj cały czas mamy wsparcie. Zaznaczymy to kolorem zielonym. Natomiast jeżeli chodzi o niższy interwał czasowy, tutaj jednym z możliwych układów, który biorę pod uwagę, jest korekta prosta i tutaj ją zaznaczymy. Nie została jeszcze przetestowana geometria, także cały czas możliwe jest tutaj podbicie, czyli mamy tutaj pierwszą falę, drugą i trzecią. Zobaczmy, że zabrakło tak naprawdę dosłownie kilku pipsów, także niewykluczone, że rynek jeszcze raz tutaj podejdzie i ważne będzie to, czy cena tutaj się zatrzyma, czy też zobaczymy wybicie. W przypadku pojawienia się sygnałów spadkowych tutaj przy 113,60 na pewno będzie to dobre miejsce, by ponowić tutaj wejście zgodnie z tendencją spadkową, natomiast wybicie tego poziomu powinno te wzrosty tutaj przyspieszyć.
I zobaczmy jeszcze jedną parę walutową, to jest funt do dolara. W jednym z ostatnich briefingów wspominałem tutaj o tej strefie wsparcia w briefingu bądź w analizie 1,2410. Zobaczmy, jaki ładny przykład zasady zmiany biegunów. Rynek tutaj dla rynku ten poziom stanowił opór. Po wybiciu znowu wsparcie, rynek kontynuuje wzrosty i jeszcze raz wraca na dużej dynamice, po czym mamy wzrost na około 170 pipsów. Także bardzo techniczne zachowanie tutaj funta do dolara. Strefa ZZB plus mierzenie 38,2% i ta strefa dalej pozostaje wsparciem, co prawda jest ona dość odległa, około 160 pipsów mamy do tego wsparcia, natomiast cały czas tutaj z interwału H1 czy nawet H4 warto o tym wsparciu pamiętać. Bliższe wsparcie w przypadku korekty tych wczorajszych wzrostów mamy tutaj, ponieważ rynek również na ten poziom reagował zarówno od jednej, jak i od drugiej strony. Także tutaj najbliższe wsparcie 1,2510. Natomiast na niższym interwale jak sytuacja wygląda, po tym silnym ruchu, tak naprawdę on był wykonany praktycznie jednym ciągiem, bez większych korekt, także żadnego układu tutaj nie ma, no nie da się w tej chwili wyznaczyć. Mamy cofnięcie na około 50 pipsów i wybicie tych ostatnich szczytów, czyli wczorajszych maksimów, powinno otworzyć drogę do dalszych wzrostów. No a celem dla popytu byłyby ostatnie szczyty, czyli nawet tutaj okolice 1,2670. Czyli w dniu dzisiejszym należałoby obserwować właśnie te szczyty, bądź w przypadku zejścia tutaj okolice 1,2510, 1,2520. Jeżeli doszłoby do wybicia tej strefy, no to kolejne wsparcie dopiero 100 pipsów niżej. Ok, z mojej strony to wszystko. Dziękuję za uwagę. Życzę powodzenia na rynku w dniu dzisiejszym i do usłyszenia.